No cześć, dalej próbujemy grać rankingowe, bo zostało już tylko pięć dni do końca sezonu, a już brakuje mi tylko jednej wygranej do dwudziestej, dwudziestej tfu, rangi. Czasami mi się język plącze. Tak więc spróbujmy zagrać. Z bratem mi się udało, więc może i tu mi się uda.
Jaina kontra Anduin!
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Hmm, nie, nie, nie chcę zaczynać.
Prosisz się o lanie.
Nie, nie, nie. O, lepiej. Od razu lepiej. Pewnie od tego zacznę, bo nie mam nic innego.
Gotowe.
No i tak zaczęłam. Od pocisków. Później pewnie zacznę od prowokacji.
Friszczał saj poznachoda.
Już se przywraca zdrowie. A, tą prowokację wystawię.
Czego chcieć?
Gotowe.
To bym mogła, ale niech tak będzie. Mam nadzieję, że to wygram, naprawdę. To było do przewidzenia. No i full życia ma.
Gotów do akcji!
Na to samo wyjdzie. I tym, i tym zaatakuje za jeden. Hm. Chciałam, że to zrobi.
Do broni!
Nie, może na razie nie będę wystawiać żadnych kart.
Gotowe.
On tyle se uzbiera, ja zostanę z niczym. Poczekam. Chociaż może gdybym sekret wystawiła. Przydałaby mi się ta karta, co dobiera dwie karty. Znowu się leczysz, wystaw, że coś, chłopie.
Do broni!
Dobra, weźmy sekret.
Gotowe.
Tylko nie wystawiaj żadnego badziewia.
Jak na małego robota potrafię nieźle przywalić. Jak na małego robota potrafię nieźle przywalić.
Co to jest? Otrzymuję plus jeden do ataku na początku tury.
What? No to teraz dowalił. Aha.
Do broni!
Nie, muszę się jakoś go pozbyć. W miarę szybko.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Z tym zdrowiem to dowalił naprawdę. Siedem. Siedem życia.
Gotów do jazdy.
Tym go zniszczę.
Skasuję ich hali.
Stawmy sobie prowokację.
To Stingo!
Dobra, pozbyłam się go. Normalnie jakby dalej go uzdrawiał, to ja nie wiem, co by to było.
Co powiesz na to? Gotów do jazdy.
I co? Którym zaatakujesz mnie? Żadnym? Już nie będą mieć tyle do ataku. Co ty byś chciał?
Eee, Manu!
Masz. Będziesz miał jednego życia. Może na razie nie będę wystawiać. Kurczę, no i mnie kart braknie, a on będzie mieć wszystko na ręce jeszcze. No nie wiem, co on kombinuje.
Jak na małego robota potrafi nieźle przywalić.
I co, znowu dowalisz mu życie?
Sprawdzić trzeba, czy jest on.
Dwa, dwa.
Mam wielgachna spluwa.
Zniszczmy go. Zniszczymy jego. Zostawmy Murloka. I dalej atakujmy bohatera. A ten dalej coś robi?
Gotowe.
Nie. Już nie.
Co trzeba robić?
Chciałam, że się uleczy.
Może na razie tak? No nie, nie tak. Dalej. Kurde. Źle. No ale dobra, trudno. Straciłam tylko kartę. A nie myślę czasami. Ale dobra, trudno. Się już mówi.
Uwaga, szczury lądowe!
Już kart nie mam.
Musimy oczyścić słoneczną
Przydałaby mi się karta,
Czego chcieć?
która mi dobierze dwie karty. Tego wolę zmienić w owce. Od razu go zabiję.
Gotowe.
Ale no co, nie mam już co wystawić. Świetnie. Ale się załatwiłam. Ukrycie. Tylko to mógł skopiować. Jest! Ja liczyłam na tą kartę. No, naprawdę? Dobra, użyjmy to.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Das Dingo!
I to.
Gotowe.
Jak dobrze. Ojej. Bo myślałam, że już będzie po mnie. Jeszcze nie jest wszystko, jeszcze nie jest wszystko stracone. Znowu?
Podobno masz jakiś problem.
Moją kartę użyłeś, ty świnie jeden. Zobaczmy, co mi dobierze. A, dobra.
Gotowe.
A, szkoda, że nie mam tego. A nie, nie mogłabym. Chyba. Ty tak może mnie zaatakować za siedem. Moja karta.
Ktoś jest ranny?
Moja karta.
Wriszczał saj poznamora!
Więc atakuje mnie teraz za siedem. Mm, nie lubię tego.
Ktoś jest ranny?
Ej, czarno to widzę.
Podobno masz jakiś problem.
Czarno to widzę.
Gotowe.
No nie, to będzie po... Kurde.
To z Dingo! <laughs>
To będzie po mnie.
Sprawdzić trza, czy jest Ordnung.
Jak ja nie lubię tego przywracania zdrowia.
Czego chcieć?
A!
Dobre zagranie.
Chodź tu i walcz, robaku!
Kurde, prowokacji się muszę pozbyć. Tej prowokacji.
Dobre zagranie.
No i po problemie.
Gotowe.
Gdyby nie ta prowokacja, to bym pewnie wygrała. Trudno, przegrałam. Ech, szkoda.
Co powiesz na to?
No szkoda. No ale trudno. Może w następnym meczu mi wyjdzie. Ach, jak ja nie lubię tych leczących się rostków. Nic, jak widzicie, porażka to była kolejna. Znowu. Nie wiem, czy uda mi się dojść do tego dwudziestego. Ah, dobra. Spróbuję następnym razem. Trzymajcie się.